Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii z gry Call of Duty Infinite Warfare. Dokładnie tak, lecimy z koksem. Gierka miała dzisiaj premierę, dlatego od dzisiaj ją nagrywam. E, I tak pewnie widzicie, że troszkę inne mam tutaj otoczenie, ale mój komputer się zepsuł i nagrywam na komputerze Uli. Także komputer jest mocny, może to nagrywać, dokładnie tak. E, słuchajcie, słuchajcie, całkiem możliwe, że w cutscence, w cutscence nie będzie na przykład muzyki, bo mogą mi prawa autorskie wyskoczyć, także od razu sorry za to, jeśli nie wyskoczą, to super. I po prostu zaczniemy. Dobra, jeszcze tylko tak informacyjnie. Otóż e, razem z premierą Infinite Warfare wyszedł remaster gry też Call of Duty Modern Warfare. E, Klasyka zremasterowana, też ją będę nagrywał i powiem tak, dzisiaj odcinki będą się pojawiały tak, że wlatuje ten odcinek, za godzinę wlatuje pierwszy odcinek z Modern Warfare e, remastera, później za kolejną godzinę znowu z tej gry i za kolejną godzinę z Moderna, także cztery odcinki mam dzisiaj w planie i nie przedłużając, zacznijmy kampanię. Dokładnie, nowa gra, tak, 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 pitu, pitu, ja tu gram rekrutem, bo, bo nie wiem, czy ogarnę tutaj na tym kompie, niech mi się tutaj wczyta. I kurde, lecimy z koksem. Dobra, nie wiem, czy będą napisy, powinny być, powinny być. Dobra, to już się wyciszam, zobaczmy cutscenkę.
Ziemia nie była w stanie zaspokoić potrzeb ludzkości. Wysłaliśmy więc ludzi poza jej atmosferę. Nowy przyczółek miał przynieść nam nowy początek. Ale sprawy przybrały inny obrót. Oddalenie od domu zrodziło nowy ruch. Nowe zasady, nowe ambicje i nowego wroga. Front Obrony Kolonialnej stworzył armię i odciął się od ziemi przemocą i gwałtem. Nie są rewolucjonistami. Chcą władzy absolutnej. Atakują kolonie, łupią zasoby i wprowadzają rządy terroru. Ich flota odcina nas od surowców niezbędnych do przeżycia. Pragną unicestwić wszystko, co ziemskie. Obecnie F O K to machina wojenna, rządzona przez wojskowych. Gdyby zjednoczył ich jeden silny przywódca, zrobiliby wszystko, by zabrać nam naszą ojczyznę.
Wodzu, tu Kosa jeden. Czekam na rozkazy.
Przyjąłem trzy jeden.
Front Obrony Kolonialnej atakuje naszą tajną placówkę. Uważamy, że to element operacji o nazwie kodowej Raja. Wywiad sugeruje, że ich celem jest prototyp broni. Macie wydobyć go i zniszczyć ośrodek, zanim F O K znajdzie uzbrojenie. Zrozumiano, wodzu. Wykonamy zadanie. Została minuta! Są tam nasi? Nie, placówka jest opuszczona. Zgarniamy broń i puszczamy to miejsce z dymem. Sprawdzić sprzęt!
Spoko, wlatujemy na pustą miejscówę. Zabieramy co nasze i wysadzamy.
Ostrzał dowolny.
Prosta misja na początek. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
dziesięć sekund!
dziesięć sekund.
Drzwi!
Swoją drogą ciekawe, że teraz mamy napisy, a na cutscence takiej filmowej nie było.
Możecie skakać!
Dziwne. Ale jest dubbing po polsku. Dobra, spacja, skaczemy.
Jazda, jazda!
Panie, jazda, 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 ziomy. Skaczemy. Ło, jak ja mam tu latać? Panie, ojej, ale ładnie tutaj. A! Spoko, lecę, lecę, utrzymuję. A jak wy to? Aha, dobra, okej. Już myślałem, że będę musiał też turbo doładowanie samouczyć, ale nie, ale nie. Spacja. A przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj! Chyba dobrze wylądowaliśmy, bo nic tam nie jest.
Temperatura minus trzysta. Ruszajmy się.
Minus trzysta, ojej.
Żniwiarz, osy wylądowały.
To ładnie tu macie.
Przyjąłem jeden jeden, punkt wejścia dwadzieścia trzy metry na północ.
Przyjąłem, w drodze.
Okej. Już myślałem, że sprintu nie mamy. Wskocz, dawaj, panie. Co mam klikać? Spacja. A dzień dobry. I dobranoc w sumie.
Sipes, idziesz przodem.
Okej, myślałem, że to już będzie pusta, a oni nam wlecieli.
Jeden jeden do żniwiarza. F O K ma tu swoich ludzi. Żołnierze w polu widzenia.
Przyjąłem, przekazuję.
Tak myślałem, że będą tu ludzie. Jeszcze terroryści, nie?
Dostajmy się do broni przed nimi.
Dobra, nie wiem dlaczego wy tak się skradacie. No dostał, bo zacząłem do niego strzelać, a ty mi kurde.
Punkt wejścia trzydzieści metrów przed nami. Nie zatrzymujmy się!
Zabrałeś mój cel, kolego.
Żniwiarz, zbliżamy się do punktu wejścia. Po drodze natknęliśmy się na pokaźne siły F O K.
Jak tu jasno.
Termowizja nie daje tu rady, zachować ostrożność.
Czekajcie, ja się tu poczołgam. Aha, okej.
Strażnicy na dachu!
No jakbym nie widział.
My zajmiemy się resztą.
Resztą się zajmiecie? To ja wam pomogę, wiecie? <laughs> Tak myślę.
Jazda!
O. A! Dawaj! Nie jestem przyzwyczajony do tej myszki.
Głęboka dziura.
Może mi źle iść, ale to nieważne. Aha, taki fajny dopalacz mamy tutaj. Ciekawe. O, wy tu już padliście. A trudno.
Widzę liczne cele. Czas na rozróbę. Poszły tropiciele.
Granat!
Atakują nas!
Nie wiem, jak ten granat ma działać jeszcze, ale szkód swoich narobił. Ty panie, gdzie ty latasz? Nie, nie, nie ma opcji. Ja mam dużo amunicji.
Rozproszyć się!
Ja tu was porozwalam.
Laboratoria są za tą śluzą. Cel jest pięćset metrów przed nami.
Mhm.
Walka na blisko.
Spoko.
Zmieńcie celowniki.
Nie no, póki co jest okej. Póki co jest okej.
Myślicie, że słyszeli wybuch? Musimy założyć, że tak! Przywitajmy się z nimi.
Spoko. Fajnie, że mamy zmieniany celownik. Czekajcie, czekajcie, bo ja tu widzę, że mam tutaj coś zadziałać. To jeszcze przytrzymać mam, myślałem, że kliknąć.
Leci antygraw.
Okej.
Śmierdzi
Ale ziomy. Dobra, kij ze zbliżeniem.
Wszyscy załatwieni.
Wy sobie tak opadniecie. Dobra. Cześć, ziomeczku.
Dostał! Uwaga na boki!
Nic nie uważasz, lecimy, rozwalamy wszystkich.
Żniwiarz tu jeden jeden. Jesteśmy w ośrodku badawczym.
Dobra, przyjąłem. Zachować ostrożność. Wróg kieruje się na waszą pozycję.
Mhm, luźno.
Kiedy ją zdobędziemy, mogę rozpocząć procedurę autodestrukcji.
Przyjąłem.
Widzimy laboratorium.
No i co dalej będzie? Nie chciałbym się mierzyć z tym czymś.
Kontakt!
Kontakt. I po kontakcie, ziomy. Ja przecież cię trafiłem, czemu ty żyjesz? Jej. Chyba stanowczo chyba będę musiał myszkę sobie spowolnić, ale to nie teraz jeszcze. Dopóki jak będę strasznie lamił przez za dużą szybkość, to wtedy pomyślę o zmianie, a tak póki co jest ok. Dobra, wiecie co? Ja tu się nie chcę z wami pierdzielić.
Nie zatrzymujmy się! Ostrożnie! Jeszcze nie jest czysto. Rozwalcie!
Jest czysto, patrzcie, tak, o jest czysto, goddammit. <laughs> Co się będę, nie?
Jeden czas się kończy, paliwo zresztą też. Jak wam idzie?
Jesteśmy przy celu.
W porządku.
Ewakuacja za sześć minut, bez odbioru.
Ale ich wyprzedziliśmy.
Sipes, rozwalaj!
No, dawaj. Nikogo tu nie ma? Nie. To na dół. Uuu.
Żniwiarz, weszliśmy. Potwierdź rozkaz zainicjowania autodestrukcji.
Przyjąłem. Przesyłka jest w sejfie w zbrojowni.
Zebrałem.
Uwaga! F O K przejął kontrolę nad botami strażniczymi.
Luzik, wyrobimy się. Bo ja tu jestem. A ty czym jesteś? Aha, prototyp.
Odpalaj, Sipes. Przyda nam się.
Weź to, powinno nieźle kopać.
Co ty mi dałeś? Minigana jakiegoś? O, panie!
Wynosimy się stąd! Potwierdź rozkaz zainicjowania autodestrukcji.
Co by się tu nie pojawiło, to ma przerąbane.
Przyjąłem. Rozpoczynam procedurę autodestrukcji.
<laughs> No, zapraszam.
Możecie rozwalać. Inicjujcie procedurę z konsoli na drzwiach.
Przyjąłem. W drodze. Pięć minut. Nie ma czasu! Ruchy!
No, otworzy się, czy ja mam w to naparzać? Halo, panie. O!
Ognia!
<laughs> Ja pierdzielę, to jest zarąbiste. Elo, ziomy! Elo, co tam? Niski poziom amunicji. To już? Co ty mi za gówno dałeś? Elośka. Dobra, i porobione. Koniec fajnej broni. Ej, czekaj, granat koło nas. Ja pierdzielę. Jak mam to odpalić? Aha, to się naładowało, dobra. Ekstra. Ej, ty nie strzelaj. No goddammit, nie widzę cię, a to nie znaczy, że masz do mnie strzelać, ziom. A! What the fuck? Ja mówiłem, że się nie chcę z nim mierzyć. Rozpierdziel go! Fuck. Fuck! Wiecie co? Ej, dawaj to. Padaj, chamie! Rozwalę cię! No, minigana mu rozwalmy. Porobiony! Porobiony! Minuta. Gdzie mam uciekać? Halo? Halo? Ja ja spierdzielam tutaj. Na razie. Oj.
Żniwiarz, tu jeden jeden! Zgłoś się!
No halo, gdzie mam biec? Gdzie mam biec? O, ale cię porobiło tutaj, kolego. I nas też tutaj ładnie robi. Dawaj to, dawaj to. No nie zdążymy jak nic. O fuck. Czy ja to mam odpalić? Aktywuj broń. Tak myślałem! Tak myślałem, że coś ja tutaj robię źle. Ale dobra. Porobieni! Porobieni! Eee, I my też porobieni, bo sobie odlatujemy. Halo? Halo, ktoś leci za mną tam? Tak. Prosto na twarz. <laughs> Jej, co za, co za dziwna akcja. Ale dobra. Dobra. Tak standardowo budzimy się, wszyscy obok leżą. Mam nadzieję, że nie podejdzie zły koleś, który będzie do nich celował i wystrzela. Tak jak to było w dwóch częściach, identyczna scena.
Potrzebuję tlenu.
E, dzień dobry, Jon Snow. Tak, to on. To Jon Snow. Dzień dobry. Powiedz, że jesteś z naszych. Dobra, już się wyłączam.
Ilu ludzi jest tu z tobą?
Tylko oni.
A ten statek, który zestrzeliliśmy?
Moi ludzie potrzebują lekarza!
Przejmujesz się swoimi ludźmi? To rozprasza uwagę. Właśnie dlatego nie uda wam się wygrać. To miejsce nie należy już do was. Zabić ich. Nie traćcie.
O czymś takim mówiłem właśnie.
Co to jest Raja?
Nie wiadomo. Przekaz z hełmu się urwał. Brak kontaktu od osiemnastu godzin. A F O K nie wysunął żądań.
Bo F O K nigdy nie wysuwa żądań. Zatknęli flagę na naszej ziemi. Zabili nam trzech żołnierzy i pilota.
Wysłano naszych, aby odzyskali broń z nieczynnej placówki.
Przecież to ściśle tajna placówka, admirale. Kto do cholery wpuścił F O K w tę przestrzeń?
Zgodnie z porozumieniami, wszystkie narody mają wolny dostęp.
Ser, przecież tam należało wysłać całą armię, a nie cztery osoby.
Poruczniku Reyes, nalegam, by zastosował się pan do zasad i zmienił ton.
Tak jest. Kto jeszcze wie o tej sprawie?
Teraz dowództwo sił powietrznych i pan.
To jest celowy akt agresji, admirale. Powinniśmy polecieć tam z patrolem, a nie siedzieć tutaj i puszczać fajerwerki.
Jeśli front zaatakuje, działa S P S K ich zdejmą.
To co, lepiej zamknąć broń w szafie, śmiać się i oglądać paradę?
Poruczniku Reyes, niech pan nie wątpi, że mój instynkt, przyznaję, że zbieżny z pańskim, każe mi natychmiast poderwać się do boju.
To co tu robimy?
To polityka, Reyes. Choćby się paliło, oni chcą tylko w spokoju kręcić wałki. Sama myśl o ofensywie sprawia, że zaczynają mieć pełne gacie. Póki nie ma wojny, wojownicy są niczym.
Jak wybuchnie wojna, będzie za późno. Kto się waha, ten ginie. Przecież uczył nas pan tego w szkole wojskowej. Zidentyfikuj problem i działaj.
Zawsze szybko pan się uczył. Dowództwo zna nasze stanowisko. Na razie nie rozważają użycia siły na poziomie operacyjnym. To prawa wojny, synu.
Dziękuję za odprawę, sir.
Admirale, E trzy N jest już na dachu.
Dziękuję, Macie.
Czym jest E trzy N?
Idź i sam zobacz. Myślę, że zrobi wrażenie. Odejść.
Mów ilu.
Czterech. Zabici.
Europa?
Front już tam był. Zdjęli cały oddział. Wzięli sprzęt.
Skurwysyny. To jakieś pieprzone nieporozumienie. Powinniśmy być teraz w szakalach i działać.
Admirał myśli podobnie.
To co, lecimy?
Wykluczone. Retribution dzisiaj nie walczy. Bierze udział w paradzie.
Cała flota jest tu w Genewie. Nie za dobrze.
Robimy to co roku, Salt.
Ta, nie przegapmy tego.
Proszę, panie porucznik.
O, dżentelmen. Chodź, wybierzemy malowniczą ścieżkę.
O, i załączyli nam symulator chodzenia. Jak dobrze. Okej, dowiemy się co nieco. <clears throat> I się okazało, że tamci nasi koledzy zginęli, a my gramy kompletnie kim innym.
Nie chcesz tworzyć takiej listy.
Chwała poległym.
Spoko. Dobra, ja sobie tu pobiegam, bo czemu nie?
Witaj na tygodniu floty.
A cześć. Co się tu bawicie? Jakie to duże. Ja pierdzielę, dobra. Idziemy, idziemy.
No i jest. Retribution. Wszędzie dobrze, ale w domu...
Przecież byłaś tu jeden dzień, Salt.
Jakoś lepiej czuję się tam, wśród gwiazd.
Nie tylko ty. Raines wspomniał o czymś, co nazywa się E trzy N. Mówi ci to coś?
Nie, stary tryb ma pełno asów w tych swoich czterogwiazdkowych rękawach.
Właśnie, mów wszystko, co wiesz. Czyli nie wiesz.
Pamiętaj, że leci z nami na ceremonię, żeby ci się nie wymsknęło.
Przy nim nigdy.
No, ty się panujesz tutaj, tak?
Miejsce.
Hm. Spoko.
Służba jednak ma zalety. Trzeba złapać samolot.
Ale wiecie, co mi się podoba? Trzyletni komputer, a sześćdziesiąt F P S ów trzyma. I to na w miarę wysokich ustawieniach. Nie na najwyższych oczywiście, ale są wysokie. I chodzi płynnie. To dobre.
Łykają to gówno jak pelikan.
Na tym polega P R, Reyes.
To propaganda. Straciliśmy czterech ludzi, a urządzamy przyjęcie.
No czemu by nie?
Mamy związane ręce. Spokojna głowa.
Dawaj, biegnij, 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 ziom.
No jasne.
Ups, ups. Właśnie, tam, o tam będzie ankieta, czy chcecie z dubbingiem, czy po prostu po angielsku i z napisami, bo wiecie.
Różnie bywa.
Porucznika jest.
Jak będzie dało się zmienić,
Co to do cholery?
a przegłosujecie na zmianę,
Chyba mamy E trzy N.
Zgadza się, sir.
to, to, to spoko, mogę dubbing wyłączyć.
Melduje się starszy Bosman E trzy N. Eksperymentalny, taktyczny humanoid.
Trudno cię będzie wołać.
Tylko bez żartów. I mówić do mnie Ethan.
Twoje rozkazy?
Przydział Retribution, odpowiadam przed Alderem.
Spoko.
Programowany do boju?
Tak, proszę pani. Jestem zabójcą.
Wyglądasz, jakbyś każdemu mógł skopać dupę.
Czy ja wiem?
Cóż, zaraz mnie od komplementów.
Odejdź, Ethan.
Nie wygląda na takiego.
Pamiętam, jak się wspinać.
Panie admirale.
Widziałem gorszych.
Skoro wszyscy już się znają, możemy lecieć.
Okej. Kopanie, gdzie lecimy? Tak bez zamknięcia drzwi? Lecimy? Okej. To widzę na hardkorowo tutaj.
Przyjąłem. Kruk sześć do Vengeance.
<laughs>
Szycha na pokładzie. Lecimy do was. Przyjąłem. Szóstka. Muszę się lądować.
Utrzymał pan projekt Ethan w tajemnicy, admirale.
To może lądować, bo dopiero odleciliśmy.
Alder wiedział. Pierwszy taki model. Robi wrażenie. Pokażemy go dziś na ceremonii.
Wie pan, że cierpię na lęk sceniczny.
<laughs>
Masz uczucia, Ethan?
Mam, pani porucznik, mam. Zaimplementowano mi mózg zmarłego rolnika.
No, poważnie?
Co rolnik, zabójca, robot, nie wierzę.
Żartowałem.
No, okej.
Nieprawda.
P S K ma dzisiaj urwanie głowy, prawda?
Na żarciki sobie tu latają. Spoko, spoko. Zapamiętam.
Słyszałeś o systemie przechwytywania statków, Ethan?
<laughs>
To tarcza chroniąca ziemię. Potężna siła rażenia.
Vengeance tu Kruk sześć, jesteśmy gotowi do lądowania. Przyjąłem, szóstka. Możecie lądować.
Panie admirale?
Co tam, Ethan?
Działa S P S K. Wygląda na to, że namierzają naszą flotę.
Już tak grubo z samego wejścia? Nasi do nas strzelają, czy to nie nasi? Ja nie ogarniam. Co tu się wyprawia? God damn it.
Nadlatują niszczyciele F O K!
Do wszystkich! Możliwy atak terrorystyczny w wieży S P S K! Słychać strzały! To nie są ćwiczenia! Natychmiast przysłać do nas wszystkie jednostki! Przygotować się na uderzenie!
Trzymajcie się!
No i dobra, w tym momencie zakończymy pierwszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry za jakieś dwie godzinki, a niedługo was zapraszam właśnie na Call of Duty Modern Warfare, które jeszcze nie nagrałem, ale nagram i wleci godzinę po tym odcinku. Dobra, to tyle na teraz. Do później, na razie, cześć, żółwik. Uuu.